Zawody strongmanów w Lginiu to nie pierwszy zna, ale pan jest po raz pierwszy. Jak wrażenia?
Bardzo mi się podoba. W ogóle fantastyczny klimat, to jeziorko, cudownie, to słońce, naprawdę. I co ważne, tutaj też ludzie tworzyli klimat.
Każdy z was będzie robił, kiedy będzie was prosił.
Udało się, udało się nawiązać kontakt. Kurde, miałem wielką frajdę, kiedy szły fale, kiedy ludzie klaskali rytmicznie.
Jeden kroczek do przodu.
To pomaga zawodnikom, naprawdę, wbrew pozorom, oni, oni uwielbiają budować swoje ciało, to uwielbiają się też potem pokazać, prawda? Czyli jak widzą, że publiczność e, żywo reaguje, no to aż się chce, aż się chce e, zdobyć tam większy wysiłek.
Chłopaki, teraz decydujący moment. Na trzy cztery wciągniecie brzuchy tak, żeby żołądek połączył się z kręgosłupem. Żeby wam zassało pępek. Żeby każde żebro było widoczne. A najchudszy dostać musi potem największą ilość braw. Uwaga! Wciągamy brzuchy! Przemek, wciąg...
Miało być sześć kon- konkurencji, doliczyłem się pięciu. Jak pan skomentuje same zawody?
Chodziło też o to, wiadomo, że chłopaki nie mogli dojechać punktualnie ze względu na to, że stanęli w jakimś tam gigantycznym korku. Przez to ja zająłem część tego czasu, ale potem już tak gnaliśmy, a ja wiem, jaki to jest wysiłek potworny. Sławek Orzeł ledwo wyszedł do ostatniej konkurencji. Wiem, że wymiotował tam w namiocie. Jeśli komuś się wydaje, że to jest łatwy sport, to się naprawdę e, grubo myli. Ale myślę, że nawet jeśli było pięć konkurencji, a nie sześć, to i tak ludzie mieli mnóstwo e, emocji.
Proszę Państwa, no i zobaczmy, czy, czy młodzi ludzie mają siły? Czy mamy następcę Pudziana? Masakra. Proszę Państwa, no to co? Klaszczymy!
Ustawić przy podejściu i teraz niestety
E, która konkurencja była najtrudniejsza pana zdaniem? Która pana zdaniem jest e, najciekawsza dla samych widzów?
Marcin idzie z ciężarem.
Konkurencja typowo wodna, tutaj z nalewaniem wody, genialne, naprawdę genialne. Dwóch zawodników, którzy biegają z tymi wielkimi wiadrami. Wydawać by się mogło, że to takie wiadro, a tu jak tam wejdzie kilkadziesiąt litrów. Samo wiadro jest ciężkie i teraz wypełnić beczkę dwustulitrową, to jest wydarzenie. Naprawdę zawsze w takich miejscach jak tutaj, jak jezioro, powinny być takie elementy wykorzystywane. I się udało.
E, swego czasu był Mariusz Pudzianowski, e, Jarek Dymek, e, te lata minęły. Jak pan ocenia ten sport e, z dzisiejszej perspektywy?
Jest duża przyszłość. Krzysiek Radzikowski, powiedziałbym taki uczeń, uczeń Pudziana, robi naprawdę furorę w nieoficjalnych mistrzostwach świata w Abu Dhabi, zajął pierwsze miejsce. W tym roku rozwala konkurencję bez litości. Szkoda, że wzrostu nie ma odpowiedniego. Sebastian Kurek, ale jest w nim naprawdę duży potencjał. Mateusz Baron, któremu udało się zaszaleć na zawodach u Arnolda Schwarzeneggera, mieć naprawdę duży sukces, żeby móc powiedzieć, że udało się zastąpić Pudziana.
E, będzie pan za rok?
Jak, jeśli dostanę zaproszenie, to z prawdziwą przyjemnością tutaj przyjadę. Co prawda muszę się teraz bardzo spieszyć, bo jeszcze lecę teraz do Kartuz, to jest ponad czterysta e, kilometrów i właśnie na zawody, na eliminację do Mistrzostw Świata. Pokaż brzuch. Jak widzicie Państwo, ciężko się czasem dogadać, prawda? No dobra, musisz pokazać brzuch. Tak, musisz pokazać brzuch.
A ja nie chcę.